Były odżywki tam od tego sponsora tutaj, tego sponsora odżywek.
Co?
I była taka akcja, żebyśmy po walce później każdy jakiś tam dostał takie gifty, takie wiecie, takie gift paki, te odżyweczki, nie?
Czekaj, już nie, nie, ja...
I chodzi o to, że słuchajcie, ja miałem z nim miałem szatnię, rozumiecie?
No i normalnie gadaliśmy, to i wszystko było zajebiście, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle.
Miałem, tak, miałem z nim szatnię i no wtedy, i potem jak wróciliśmy z trenerami później, z trenerami, Wasyl, mój trener, tu dzisiaj jest świadkiem, wszystko zginęło, odżywki zginęły, same kurwa zostały te tytki, same torby zostały i was nie było. I co ty teraz na to?
Co, byku?
To tak było.
Ja on wpierdalał jakieś odżywki
Ty gadasz w ogóle?
Tak było, bo właśnie mówicie, że tak było.
ostatnio. Ty!
Ty, no bez przesady, odżywki bym kurwa ci wziął!
Na tym roście wpierdalał odżywki jakieś.
Ja nie wiem, ja tylko mówię, że taka akcja była, że my wracamy, nie ma odżywek, czyli jeżeli ty jesteś pizdą, oszustem, to jeszcze złodziejem, który co?
Mario! Mario! Co ty gadasz w ogóle, kurwa?
Który kurwa okrada tak, o takie rzeczy?
Jeszcze pomawiaczem, bo kolega to mówił.
Gruby, kurwa!
Pomawiaczem jeszcze jest.
Weź gruby, zamknij się, bo nie wiesz, jak jest, kurwa, i nie z tobą rozmawiam.
Mieliśmy szatnię we dwóch, rozumiesz? We dwóch.
Ale posłuchaj! Udowodnij mi to w jakiś sposób. Mordo, ja bym ci odżywki wziął, kurwa, no serio, wychodzisz tutaj, ubliżasz mi odżywki, a piąteczki ze mną zbijasz?
Wasyl, podejdź, Wasyl, podejdź. Ja bym się nie wymyślał.
Przecież bym ci nie wziął, kurwa, odżywki.
Ja mam tyle odżywek, że ja bym mógł cię zasypać odżywkami, wiesz, rozumiesz, co chodzi?
To jest zawodnik, panowie, zawodnik, o co chodzi?
Ja udowadniam, wróciliśmy do szatni, tam stali same reklamówki po odżywkach.
Panowie! To się pomawiać, oszust kurwa to jeszcze złodziej, no złodziej na
Panowie! Panowie,
Po
odżywki.
panowie!
pierwsze, ja po tej gali wjechałem na noszach i w szatni mnie nie było.
To wiadomo.
Więc mordo, mnie w szatni nie było. I teraz nie, i teraz posłuchajcie, jedna ważna rzecz. Ja wyjechałem w noszach, na noszach z gali mnie nie było w szatni, kurwa.
Był.